Siema widzowie, z tej strony Antekn10, jesteśmy w Brawl Stars Zoo! Siema Shelly! Szelka! Musicie patrzeć w link pod tym filmem, bo będzie to bardzo ważny opis. Ale my nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy. Jesteśmy tu z Shelly, bo mamy dla was nową atrakcję do pokazania. Idziemy, Szelka. No i jesteśmy, okej. Siema Szelka. Oto nasze nowe piętro. Tutaj będą zwierzęta, co prawda jeszcze ich nie ma. Ale jeśli chcecie, mamy już jeden okaz. Zapraszam. O, już ktoś się włamał na nowe piętro. A, to gatunek, który chcemy wam pokazać. Niestety nie możemy tu przyjść z Shelly, bo Baz jest na wolności, a ostatnio nas załatwiał. To niedaleki kuzyn Baza, tak pokazują ciekawość. To smoczy pies parówka. Oni się bardzo nawzajem lubią. I tutaj, jak widać, okazują sobie współczucie. O nie, zaraz do nas przyjdą. Oto i nowe gatunki. Wielka jaszczurka o nazwie Godzilla. A to następny czerwona wielka jaszczurka Godzilla. To druga odmiana, która nam ucieka. Szelka, zamknij ją. Dobra. I to czarny jaszczur Bas. Niestety na razie nie mamy dla nich wybiegów, więc są smutne i dlatego są agresywne. Muszą się kąpać, pić wodę. I nie mogą niestety używać swoich naturalnych zdolności. A ten gadżet, jak widać, te bazy niestety są bardzo smutne. I jak dobrze w swoim domu. O, ciastek trochę zjem. Co prawda moja podłoga jest dość... No cóż, ale odpocznę sobie na mojej kanapie. A, te, Poko!
Ej, ty!
A, co?
Podobno masz na pieńku Shelly.
A, nie! Jestem jej kolegą. Ale nie wiem, o co ci chodzi. Ja jestem kolegą.
Jestem jej kuzynem.
Ja kolegą z pracy!
Przysłała mi SMS, przysłała do mojego brata SMS-a.
A o czym?
O tym, że ją drażniłeś.
Nie, to zadzwonimy do Shelly i zobaczymy. No to dobra, zadzwonimy do niej. Dzwoń.
Okej. Halo, Shelly. Tak? Tak. Halo, halo. Halo, halo.
Podobno mam z tobą na pieńku, tak mówił jakiś kuzyn twojego kuzyna El Poco.
A, Poko. No w sumie trochę drażnisz.
I co? I dlatego przyszedł do mojego domu i mnie nachodzi?
O tym nic nie wiedziałam, zobacz to sami.
A poczekaj, jest rozmowa.
Okej, musisz se iść.
Co?
Musisz. Bo w moim domu szczury mieszkają, zobacz.
No nie dam.
<laughs> O, wypraszam sobie. Ah, nareszcie mogę się odpocząć. Zobaczmy, co leci w telewizji. Kanał sportowy. Indianin! Jesteś zły czy dobry?
Ty! Ty, jestem bratem Poko, podobno go wygoniłeś z domu.
Jesteś brat? Czy jesteś kuzynem Shelly?
Tak?
Aha.
Czy to?
Dobrze, więc może pogadajmy jak ludzie.
No, to ja zjem ciasto.
Proszę, co dla gości, choć mnie za bardzo nikt nie odwiedza, bo nikt mnie nie lubi.
O, to co. I Poko mówi, że go wywaliłeś z domu i w swoim domu są szczury.
W moim domu akurat były szczury, bo egzorcystę miałem wezwać, ale...
Poczekaj. Poczekaj, zrób przerwę i...
No dobra, no to słuchaj.
No to patrz. Teraz będziesz żółty.
O, szczury!
Już.
Dobra, no to może wyjdźmy na zewnątrz.
Ała.
No bo widzisz, ja nie często mam gości, nawet Shelly była tylko u mnie raz i to byliśmy tylko na kawę. Bo jej obiecałem.
No. A więc podobno jesteś zły.
Ja?
No.
To ten pokój był trochę naciągany.
Nie.
A czemu mnie nawiedzacie?
No i ja cię. Myślałam, że jesteś inny.
Czyli?
Dziwniejszy.
Zobaczymy, jak eksperyment poradzi sobie na wybiegu z Leonem Kameleonem, który jest naszym słodziakiem i maskotką. Nie, nie, Jejusy. Leon Kameleon to nasza słodka maskotka. Może nawet w szybkim tempie się rozmnażać. A, zobaczymy, jak ona sobie poradzi. No na razie przystosowuje się do owego wybiegu. Możliwe, że ją nawet tu wpuścimy. Jednak czy Leon Kameleon będzie do niej zły? Zobaczmy. Widać, że Leon jest do niej źle nastawiony, nasz Leonek Kameleonek. O, Shelly, wróciłaś! Cześć, mamo! Upiekłam ci ciastka!
Fajnie.
O, tam na morze. A w ogóle podobno ten cały Ash ma teraz sprawę z tymi kuzynami.
Proszę. O.
Go nachodzą. Ciekawe, czy będzie chodził nadal do tego waszego zoo.
Ciekawe. Masz tutaj dla ciebie ciastko jest.
Dziękuję.
Shelly nie widziała dawno swojego kolegi, więc przyszła go odwiedzić. Shelly, Shelly, Shelly. A on ze zdziwienia cały czas się kręcił. Shelly, Shelly, przyszłaś mnie odwiedzić. Nareszcie.
Gdzie uciekła pan Pepa? Pan Pepa. Chodź, mamy tu ciasteczka. O, pan Pepa, pan Pepa. Ładnie, chodź. O, pan Pepa, do wybiegu. Do wybiegu. Pan Pepa. Będę musiał to zrobić. Pójdziemy jutro do rzeźnika, jeśli nie wróci. Do wybiegu, pan Pepa. Będzie dużo kiełbasy.
No cóż, Shelly wzięła wolne, dlatego ja ją zastępuję. O, pan Dynamike, dzień dobry, jak tam życie?
Dzień dobry, macie jakieś nowe rzeczy za free.
Wiesz, no mamy. Oto Nita, panie.
A! To taki wielki ten niedźwiedź. Mniejszy w Galapagos się widziało. Były mniejsze, mniejsze. O, pan Pepa, chodź. Dam ci jedzonko. Chodź tu, świnko. Dam ci jedzonko. Świnko. A świnka. Po reklamację pójdę. Ta świnia jest dziwna.
Kolejne testy. O, Edgeus. Może być problem. Edgeusy nie lubią, gdy ktoś wkracza na ich terytorium. Ale widać, że ta osobniczka daje sobie z nimi radę. No nieźle. Dobra. Sraka, sraka, sraka. Ej, wiesz, co mi się nie podoba w zoo? Że ja na tej mapie umieściłem to.
Bił.